Jeszcze raz przepraszam za przesunięcie godziny. No, miałem niezłą akcję w pracy.
Akcję?
No, tak, no niby człowiek pracuje w zwykłym lombardzie, ale czasami tam sceny jak z gangsterskiego filmu.
Nie rozumiem, ma pan niebezpieczną pracę?
Nie, skąd? Nie, po prostu no, to była taka wyjątkowa sytuacja.
Rozumiecie państwo, że ewentualna adopcja wywróci wasze życie do góry nogami?
Tak, tak, rozumiemy.
Dlaczego staracie się państwo o dziecko?
No, Justyna zawsze chciała być mamą, zawsze o tym marzyła.
A pan?
No, ja chcę, żeby Justyna była szczęśliwa.
Rozumiem, czyli to pani musiałaby się głównie zajmować dzieckiem.
No niezupełnie. Dzielilibyśmy się obowiązkami. Ja też pracuję.
Oboje jesteście państwo zajęci. Wracacie do domu dopiero wieczorem.
Ale Justyna będzie wspaniałą mamą. Ona stworzy dla dziecka prawdziwy dom.
W razie czego poszukamy jakiejś opiekunki.
Opiekunki, czyli nie macie państwo w rodzinie kogoś, kto mógłby wam pomóc?
Nie no, myślę, że moja mama pomoże.
Mieszka gdzieś niedaleko państwa?
No, w tej samej miejscowości to nie, ale z drugiej strony to wcale nie aż tak daleko.
Czyli nikt z państwa rodziny nie mógłby wam pomóc?
Nie, raczej nie.